Cześć! Na moim kanale pojawiały się już filmy związane z opałem. Zamawiałem węgiel i sprawdzałem później, ile tak naprawdę go otrzymałem. Sprawdzałem też, czy mokry węgiel zmienia wagę, gdy wyschnie. Filmy do dzisiaj cieszą się dużą popularnością, mają ponad dwa miliony wyświetleń. Linki do nich umieszczam w opisie filmu. No a dzisiaj, nawiązując do całej serii, sprawdzę, czy mokry ekogroszek będzie ważył tyle samo, gdy wyschnie. Zapraszam na test, proszę o łapkę i komentarz. Zmotywuje mnie to do kontynuowania serii. Mam tutaj trzy odważniki, razem mają osiem kilogramów. Zobaczymy, czy waga dobrze pokaże. No tak, pokazuje osiem kilogramów. No to przystąpmy do eksperymentu. Mam dwudziestopięciokilogramowy worek ekogroszku. Zobaczymy, ile tak naprawdę waży, ile pokaże waga. No rzeczywiście pokazuje dwadzieścia pięć kilogramów. Tego nie widać tak dobrze. No dobra, pokazuje dwadzieścia pięć kilogramów. Wsypię go teraz całego do kalfasa i zobaczę, jak wygląda, czy jest suchy, ile jest miału. No raczej jest suchy. Jest mi troszeczkę miało, ale wygląda no fajnie według mnie. Zaleję go teraz wodą, potrzymam kilka godzin i potem wsypię z powrotem do, do worka, odsączę wodę i zobaczymy, jaka będzie waga. Przysypię go do dziurawego kalfasa, żebym później nie musiał odsączać wody. No to zalewam podlewaczką. Dobra, węgiel zalany. <laughs> O kurde, niestety ten drugi kalfas też jest nieszczelny i cieknie z niego woda, będę musiał coś zrobić. No i tak to zosta-, zostawimy na kilka godzin. Jest dwunasta czterdzieści sześć, czyli minęły cztery i pół godziny, odkąd węgiel się moczy. Wysypię sobie teraz, y, ten ekogroszek tutaj na, na tą płachtę. Trochę niech się woda z niego odsączy i później ponownie zapakuję do worka. Niech się z godziny odsącza, tutaj jest trochę z górki. Y, woda sobie przez ten czas spłynie. Jest godzina trzynasta pięćdziesiąt, więc minęło trochę czasu. Woda odciekła. Teraz załaduję z powrotem do worka ekogroszek i zważę.
Zobaczymy teraz, ile będzie ważył mokry ekogroszek. Pokazuje tutaj dwadzieścia sześć kilogramów, czyli więcej o kilogram. Wtedy poka- suchy groszek pokazywało, że, że waży dwadzieścia pięć kilogramów. Opakowanie dwudziestopięciokilowe, czyli tak powinno. A nawilżony, mokry ekogroszek waży dwadzieścia sześć kilogramów zamiast dwadzieścia pięć. Ponowię jeszcze próbę. Tak, no i znowu pokazuje dwadzieścia sześć kilogramów. Jest to ledwo widoczne, ale jest dwadzieścia sześć kilogramów. No i zapisujemy mokry dwadzieścia sześć kilogramów. Yy, czyli na stu kilogramach byłoby cztery kilogramy wody, a na <clears throat> tonie byłoby aż czterdzieści kilogramów wody. Gdyby był mokry ekogroszek. Dlatego najlepiej kupować suchy ekogroszek. No i nie wiem, czy to jest woda tak do końca powierzchniowa, czy, czy wchłonął węgiel tą wodę. No ostatnio jak robiłem doświadczenie z normalnym węglem, z normalnym węgielem kamiennym, orzech jeden, no to okazało się, że, że tam nie wchłonął wody, tylko no, była woda na, na powierzchni, która na stu, na stu kilogramach właściwie nic nie ważyła. Czyli na sto kilogramów będzie cztery kilogramy wody, yy, czyli na tonie czterdzieści kilogramów i to będzie cztery procent wody w tonie, jeśli ekogroszek będzie mokry. Yy, jeśli tona kosztuje tysiąc czterysta złotych, to te cztery procent to będzie pięćdziesiąt sześć złotych, czyli tak jakby zapłacimy pięćdziesiąt sześć złotych za wodę.
Montując film, sprawdziłem sobie jeszcze cenę tego ekogroszku i okazuje się, że na chwilę obecną, czyli szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kosztuje już tona tysiąc sześćset złotych. Tak, to nie żart, sprawdziłem w Obi. No i w takim przypadku za cztery procent niedowagi, czyli za wodę, zapłacilibyśmy sześćdziesiąt cztery złote. Jeśli oczywiście ekogroszek byłby mokry. To już wszystko, zapraszam do komentowania. Dzięki za uwagę, cześć!